Ok, witam Cię serdecznie. Chcę Ci dzisiaj powiedzieć o najlepszym okresie zbiorów, można powiedzieć plonów, jaki przed nami, czyli ta końcówka roku, te dziewięćdziesiąt sto dwadzieścia dni, jak Ty możesz je bardzo dobrze wykorzystać. Zaczynajmy. Zobacz, dzisiaj prawdopodobnie, tak, jesteś w tym punkcie, gdzie tak naprawdę no, jesteś w biznesie sieciowym, ale nie wiesz, w czym jesteś, sam do końca nie, po prostu nie, nie ogarniasz tego, tak? Czyli gdzieś tam się zarejestrowałeś, jesteś w jakiejś firmie i tak dalej, ale tak naprawdę nie wiesz, z czym to się do końca je. Miał być tak pięknie, ale, no właśnie, ale, no i co ale? Ludzie nie chcą z tobą rozmawiać, znajomi nie chcą w ogóle na ten temat słyszeć. E, może jest tak, że odzywasz się do jednego i, i drugiego, a oni w ogóle się do ciebie nie odzywają, pozostawiają głuche wiadomości. E, nie wiesz, co zrobić każdego dnia, tak? Czyli nie wiesz, jakie są tak zwane dzienne metody operacyjne, czyli tak naprawdę o co tu chodzi, tak? Bo jeśli i kiedy idziemy do pracy, pracujemy dla kogoś, pracujemy na etacie, to mamy dokładne, dokładnie wyznaczone procedury działania każdego dnia, tak? One zazwyczaj są takie same. Każdego dnia robimy to samo. No właśnie. A tutaj co robić każdego dnia? No bo nam płacą za wprowadzanie nowych ludzi do biznesu, właściwie za ich obrót i za zwiększanie obrotu w ramach całej struktury, tak? Czyli za wprowadzanie nowych osób do biznesu, którzy robią obrót i za zwiększanie obrotu w całej strukturze. Za to nam płacą. Za nic innego. Za żadne posty na fejsie, za żadne wklejanie jakichś tam cudownych cytatów i tak dalej. Nic z tych rzeczy. Tylko za te dwie rzeczy nam płacą. Ciągle się szkolisz i nic ci to nie daje, tak? Cały czas. Jeszcze tego nie wiesz, jeszcze tego nie wiesz. Wystartujesz, jak, jeszcze, jak będziesz to wiedział. E, jeszcze tam musisz pojechać, jeszcze tą książkę przeczytać. Jeszcze tego mentora, tego guru nie posłuchałeś, tak? Wiesz, o czym mówię. Znam ludzi, mm, którzy szkolą się dwadzieścia lat i jeszcze nie wystartowali. Oby to nie była twoja historia. Nie wiesz, skąd brać ludzi do współpracy. No właśnie. Kiedy ja zaczynałem biznes, jeszcze Facebooka nie było, miałem trzysta, e, trzystu znajomych na naszej klasie. Może pamiętasz naszą klasę. Niektórzy to już z nowego pokolenia nie wiedzą, o czym ja mówię. To sobie pomyślałem tak, to jest takie proste, trzystu osobom tłumaczę, że mają po prostu zmienić sklep, w którym robią zakupy, bo na tym to polega, na, na, na tym biznes sieciowy polega. No i za tydzień wszyscy mamy tak. <laughs> No właśnie. To prawdopodobnie teraz ty to zrobiłeś na Facebooku. No i co? Zadziałało?
Dalej. Brak ci pewności siebie. To jest może przede wszystkim, ja tutaj, to jest akurat przypadkowa kolejność, tak? Ale to może powinniśmy za, od tego zacząć. Brak ci pewności siebie. Tobie, tak? Czyli boisz się siebie pokazać. Nie wiesz tak naprawdę, do czego zmierzasz. Nie wiesz, jakie jest twoje po co. Nie wiesz, jakie są twoje marzenia. Nie wiesz tak naprawdę, co chcesz zrobić w życiu. To jest, to jest obszerny temat, ale generalnie jakbym miał to wszystko poukładać, to to będzie priorytetem, bo jeśli tego nie zrobisz, to cała reszta na pewno się zadzieje. <laughs> Tak? Po prostu w taki sposób, jak to jest napisane. Czyli brak pewności siebie to zabija po prostu twój biznes już od samego początku. To, że biznes to jest raz, ciebie zabija, nie? Boisz się, co ludzie powiedzą. To jest w ogóle dla mnie fenomen. Zrobiono badania, ludzie bardziej się boją wystąpień publicznych, czyli nawet takiego nagrania, jak ja teraz robię, niż swojej śmierci. No. Dla mnie też jest to szokujące, ale tak jest. I teraz, jeśli jesteś osobą taką właśnie z zewnątrz sterowną, tak, czyli co ludzie powiedzą, musisz szukać, szukasz aprobaty u innych ludzi, znowu masz problem z tym wszystkim i znowu masz problem z biznesem, nie wiesz, jak wystartować. Teraz dziewięćdziesiąt dni. Mam taki program właściwie w środku akademii. Prowadzę taką akademię proste, ale niełatwe, tak? I tam jest dziewięćdziesiąt dni, lekcji, ka-, jedna lekcja na każdy dzień. Czyli mamy na przykład, jakbyś teraz rozpoczął, powiedzmy, to mamy tak, cały wrzesień, cały październik, cały listopad, czyli trzy miesiące się szkolisz każdego dnia. Oczywiście znowu, nie, że się szkolisz każdego dnia i nic nie robisz, tylko oglądasz um, jedną lekcję i robisz. Oglądasz jedną lekcję i robisz, bo marketing sieciowy ma to do siebie, że nie musisz pięć lat chodzić na studia, żeby dopiero zacząć, tak? Tylko możesz to robić równolegle. I te dziewięćdziesiąt dni. Jeden właśnie z modułów w Akademii, zaczynaliśmy tą Akademię trzy zero, można powiedzieć, na początku tego roku, za chwilę zobaczysz, jest koniec roku i tam jest już dziewięćdziesiąt lekcji czeka na ciebie. Oczywiście oprócz tych lekcji jest masa innych modułów, ale chcę ci się, chcę ci zwrócić uwagę na te dziewięćdziesiąt dni, bo przez te dziewięćdziesiąt dni z punktu A, czyli to, co teraz masz, będziesz w punkcie B. I co to jest ten punkt B? Ten punkt B to jest, wiesz, w czym jesteś i wiesz, że to jest najlepszy wybór, jakiego mogłeś dokonać. Tak? Dzisiaj, żeby wyjść z tak zwanego wyścigu szczurów, jeszcze w obliczu tej rzeczywistości, którą teraz mamy, tak? Czyli znowu za chwilę. A, zresztą, co ci będę opowiadał? Przez trzy lata słyszałeś, widziałeś, co przeżywaliśmy i teraz będzie powtórka z rozrywki. Niestety. Tak? Czyli e, na te czasy jest to najlepsza opcja. W ogóle najlepsza jest, jest to opcja, ale na te czasy już wyjątkowo, gdzie możesz działać z domu, za, za ekranu swojego komputera, nie interesują cię żadne obostrzenia i inne pierdoły, tak? Czyli to jest w ogóle petarda, już pomijam fakt, kiedy jesteś przedsiębiorcą dzisiaj, masz swój biznes, to właśnie dzisiaj jest ten czas, żeby uruchomić sobie tak zwaną drugą nogę dochodową, tak? Bo jeśli tego nie zrobisz, to będziesz miał to, co miałeś przez ostatnie trzy lata.
Dwa, jest pięknie. Dlaczego jest pięknie? Bo wiesz dokładnie, co ro-, co robisz, gdzie jesteś, jesteś pewny siebie, masz w czterech literach, za chwilę do tego przejdziemy, co inni ludzie powiedzą i wiesz dokładnie, że twoje działania idą w dobrym kierunku. Trzecie, znasz tak zwane D M O, czyli Daily Method of Operation, czyli dokładnie wiesz, co robić każdego dnia. Czyli rano wstajesz, wiesz dokładnie, co trzeba zrobić, co trzeba zrobić w południe, co trzeba zrobić po południu, co trzeba zrobić wieczorem. Tak? Czyli masz poukładaną pracę tak samo, jak byś pracował u kogoś. Czy ty będziesz to robił, to ja nie wiem. Tak? Ale świadomość tego, co jest do zrobienia, będziesz miał. Dlatego, że będziesz miał po prostu to wypisane, wypunktowane. Tak? Cztery. Nie będzie ciągłego szkolenia się, tylko będzie dziewięćdziesiąt procent działania, dziesięć procent nauka, tak? Kiedy przejdziesz te dziewięćdziesiąt dni, dziewięćdziesiąt procent działania, dziesięć procent nauka. Na początku oczywiście równolegle. Uczysz się, działasz, czyli powiedzmy dziennie pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent, tak? No bo musisz się nauczyć tego, co masz robić. Ale jak skończysz te dziewięćdziesiąt dni, to dziewięćdziesiąt procent działania, dziesięć procent nauka. I tak już zostanie do końca twojego życia. Przynajmniej tego biznesowego. Jeśli chcesz odnosić sukces. Piąte, ludzie sami do ciebie przychodzą, tak? Ja wiem, utopia, nie? No właśnie, ale dzięki atrakcyjnemu marketingowi, czyli tej metodologii, którą uczymy, e, którą pokazujemy w, podczas tych dziewięćdziesięciu dni i w ogóle w całej akademii, to jest zmiana paradygmatu, czyli to jest coś zupełnie innego niż ciebie uczyli w twojej firmie, twoi sponsorzy, twoi mentorzy i tak dalej. Dlaczego? Bo tylko garstka ludzi, nie wiem, może promil w Polsce marketerów korzysta z atrakcyjnego marketingu. I mówię o M L M-owcach, tak? Bo jeśli chodzi o marketing online, no to stosuj-, stosują te rzeczy. Czyli ludzie sami do ciebie przychodzą, zrobimy taką metodologię, tak ciebie ustawimy w odpowiedni sposób, że ludzie ci właściwi, którzy szukają, bo my szukamy tych, którzy, którzy szukają, tak? Sami po prostu do ciebie przyjdą, tak? I ja tutaj mówię głównie teraz do ciebie jako do człowieka, który chce zacząć działać w biznesie sieciowym. Ale te rzeczy wszystkie odnoszą się do innych zawodów też. Jeśli jesteś agentem ubezpieczeniowym, jesteś prawnikiem, lekarzem i chcesz zrobić tak, żeby ludzie ciebie szukali, tak? A nie żebyś ty gonił za ludźmi, zapraszam. To też jest dla ciebie, tak? Jeśli jesteś murarzem i chcesz się wyróżnić na tle konkurencji, też to jest dla ciebie, tak? Po prostu ja stricte skupiam te działania i trafiam jakby w niszę marketingu sieciowego, ale dzisiaj nie ma innej opcji, nie ma alternatywy, jak działać w, y, online za pomocą atrakcyjnego marketingu, tak? E, jesteś pewny siebie i swojego biznesu, wiesz dokładnie, że jest to ten wybór na te czasy, jesteś w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i tego jesteś święcie przekonany. Po prostu nikt cię nie, wiesz, ciocia Lusia, która ci powie, wiesz, tylko tymi ręcami, patrz, czego chleb masz, idź do normalnej roboty, ciebie już nie będzie wzruszać, tak? Siódemka, masz w czterech literach, co inni powiedzą, bo nie, bo oni nie opłacają twoich rachunków, bo zasada jest taka, Ja mogę robić wszystko to, co inni mi mówią, tylko zasada jest prosta. Oni będą płacić moje rachunki. Jeśli oni przejmą odpowiedzialność za moje życie, za moje rachunki, za e, styl życia, który chcę mieć, proszę bardzo, mogę robić to, co oni chcą. Jeśli tego nie robią, no to sorry, ale wypad, tak? I ty będziesz w taki sposób po prostu operował. I to jest kluczowa sprawa, czyli daj sobie dziewięćdziesiąt dni na te kroki. Tak? dziewięćdziesiąt dni na te kroki, żeby z, z punktu A, gdzie się zarejestrowałeś, może już długo jesteś, dwa trzy lata, ale jeszcze cały czas, wiesz, kołujesz, tak? Daj sobie dziewięćdziesiąt dni i wejdź po prostu na ten poziom B. Żeby szerzej na ten temat usłyszeć, masz gdzieś link w opisie, poniżej, powyżej. Masz linka do bezpłatnego szkolenia, które trwa godzinę czterdzieści minut. Tak? Poświęć ten czas i szerzej Ci na ten temat tam opowiadam po prostu. Bo nie chcę Cię od razu kierować, wejdź, wchodź do akademii i tyle. Nie, wejdź, zobacz, popatrz, sprawdź. Tak? Ja Ci mówię mniej więcej, kim się staniesz, co będziesz miał, czego będziesz świadomy, ale tak naprawdę to Ty sobie musisz to wytłumaczyć, to Ty sobie musisz to sprzedać, nie ja Tobie. Tak? Ja wiem, jak to działa, mamy masę testymoniali, mamy masę ludzi, którzy przechodzą to. Co tydzień mamy Zoomy, bo tam też między innymi jest co tydzień Zoom, czyli weryfikujemy, co zostało zrobione, co dana osoba zrobiła, jakie miała efekty, jakie rezultaty, co możemy poprawić, co możemy, czego możemy robić mniej, czego możemy robić więcej, czy idziemy w dobrym kierunku, tak? Ale oprócz tego jest masa modułów, które są już w środku, tak żebyś mia- miał jak najszybciej punkt A, punkt B. Bo jeśli nie skompresujesz tych punktów, to będziesz kołował, tak jak powiedziałem, czasami przez dwadzieścia lat. Zapraszam Cię serdecznie i do zobaczenia na szkoleniu, a docelowo na dziewięćdziesięciu dniach w Akademii Proste Niełatwe. Pozdrawiam, cześć, cześć.